Rozkład dla mężczyzn. Zobaczymy, czy to Twój rozkład jest. I zapytamy, czy co kobieta myśli o Tobie. Dobra, zobaczymy, w jakich Ty jesteś dzisiaj energiach. Oj, zazdrosny o kobietę. Zazdrosny, um, odległość być może. I tu um, tobie ciężko tak jakby napisać do niej, ale w tenże czas ty bardzo chcesz, żeby ona napisała do ciebie. I ty czekasz na to. I ty w tych energiach takich, że z jednej strony ty czekasz na to, żeby napisała kobieta do ciebie, z drugiej strony ty rozumiesz, że chciałby gdzieś tam, żeby między wami coś się zadziałało, ale czekasz od niej, <laughs> że ona ma napisać do ciebie i zacząć kontakt z tobą. Dobrze, zobaczymy, co kobieta o tobie myśli. Pomyśl o sobie o, i o dziewczynie. Co dziewczyna o tobie myśli? W chłodnych energiach, ale chciałaby napisać, powiem, że w tych samych dwoje energiach możesz być młodszej, e, przegrać, ale to nie zawsze tak, chyba że po prostu jesteś, że możesz manipulować <laughs> czasami kobietą, albo po prostu masz taką e, swoje w charakterze, że niechcąco też to możesz robić. E, jesteście w chłodnych energiach, to możliwe to, że między wami kontaktu nie ma, albo bardzo minimalny, gdzieś tam każdy patrzy na zdjęcia w internecie, po prostu o taki kontakt przez internet. Ale tu wygląda taka sytuacja, że kobieta chciałaby do ciebie napisać, ale w tenże czas sama siebie też blokuje. Ona mówi, że nie, ja nie napiszę, bo tu ja już pokażę swoją miłość do niego w jego stronę, a ona ma swój charakter, jest stanowcza i ona taka, gdzieś ta upartość częstkowo jest. Też podchodzi z chłodną głową do pisania z tobą, że nie kieruje się uczuciami, a kieruje się rozumem, nie? Włącza głowę. I dlatego tak jest, że chciałaby napisać, chciałaby poflirtować, coś powiedzieć gdzieś tam o swoich minimalnych uczuciach. Tutaj ja nie, mów, nie mówię o tym, że ona będzie mówić, że ona gdzieś tam tęskniła, czy mm, kocha cię, nie, ale coś jakby, że ona nie może pokazać, że ona jest tobie zainteresowana. <laughs> Jakoś tak pokazuje.
I to ona dzisiaj tak myślała, że ja chcę napisać, no ja nie napiszę. Nie. A ona też nie wie do końca, czy ty odezwiesz się, bo widzę po tym karcie, że to możesz być, być tak, że ona napisze i ona tego też czasami tak jakby przemyśla, że ona napisze, a ty możesz zignorować to wszystko. Ale dobra, co jeszcze ty myślała o tym mężczyźnie? Hmm, ja powiem, że tutaj szczere uczucia. Szczere uczucia jednak, ale mm, ona czemuś myśli, że u ciebie jest inna kobieta i że możesz być w związku, albo masz, no tutaj ja nie widzę rozmowy, to to tak jakby związek pokazuje. Ona uczucia ma. Jeszcze szczere uczucia. Hmm, szczere uczucia. Ale ona o nich nie mówi i blokuje siebie, to na pewno. I, ale czemuś albo ona myśli, że u ciebie ktoś jest, albo tak naprawdę ty masz kogoś i ona o tym myślała, że co z tego, że ja mam uczucia, że mm, stabilne uczucia, to te uczucia już taki trochę ona ma, że to nie idzie tak, że to teraz ona zrozumiała, że ona ma uczucia, to już jakiś czas ona wie o tym, że jednak uczucia ona ma do ciebie, że to szczere uczucia, naprawdę. I, ale czemuś ja mówię, że ona albo myśli, że ty jesteś w związku, albo to tak naprawdę ty jesteś w związku. Co jeszcze ona o tobie dzisiaj myślała? <laughs> No ona jednak, powiem tak, chociaż ona myśli o tym, że ty jesteś w związku albo masz naprawdę kogoś, ona tak i tak myśli, ale ja wiem na pewno, że um, ja um, nie jestem dla niego prosto jakoś zabawką. Jednakże on ma uczucia do mnie i tylko po prostu nie ma między nami takich szczerych rozmów o tym, że to naprawdę coś jest nowe, które zaczyna się, tylko po prostu nie ma tego kontaktu, którego by chciałoby. Tak jak między wami nie ma takiego kontaktu, no i tutaj pokazuje, że nie ma tych szczerych rozmów, ale ona pokazuje tak jakby jesteście razem, że tak jakby te uczucia do ciebie naprawdę ona ma szczere i ona i rozumie to, że ty o nich wiesz, o tych uczuciach. Jakoś ona pokazuje tak, że ty wiesz o tym, że ona do ciebie coś czuje, tylko po prostu ona nie może otworzyć się tobie i ona cały czas kręci w to w głowie, no jej przeszkadza, jak przeszkadza, to nie przeszkadza, ona cały czas po prostu w głowie to trzyma, że jednak u ciebie ktoś jest, to jakoś tak ona to pokazuje i ona cały czas o tym myśli.
Dobra, jeszcze. Pokazuje to, że nie możecie być razem, nie możecie spotkać się, nie da się jakoś spotkać się. Od, po prostu mm, możliwe to, że na odległość być, albo po prostu różnica wieku, różnica w religii mm, pokazuje. Ale w tenże czas yy, bardzo tęsknota u niej do ciebie i tu yy, pokazuje, że nie ma spotkania. A tak by chciałoby tego spotkania, żeby zacząć wszystko na nowo, żeby um, niemożliwość tego być razem, jakoś tak pokazuje, jednak zmieniło się na to, że włączyć egoizm, jakoś tak to pokazane, i jednak zrobić e, e, i zacząć nowe coś, nie? Ot jakoś tak to pokazuje. E, bo ta tęsknota naprawdę e, wpływa na to wszystko i ona pokazuje, że chciałoby od spotkania, o tutaj tak jakby potrzebuję spotkania, że nowe, nowe coś od jakoś dla związku i wszystkiego. No dobra, jeszcze coś. Czy ty wierzysz w to, że możliwe spotkanie? Um, <laughs> Ona czemuś pokazuje, że tu mm, może tak być, że ty tak samo jesteś w chłodnych energii, tak jak pokazano to, i ty po prostu jakoś tak kontakt z nią i może i utrzymujesz, albo będziesz utrzymywał później, to ona czemuś myśli, że ty mm, nie będziesz flirtować, nie będziesz mówić o swoich uczuciach, chociaż ona domyśla się o tym, że ty jednak masz do niej uczucia i ona to rozumie, ale czemuś ona patrzy na to, że ty nie pokażesz swoje uczucia. Jaka sytuacja i na tym spotkaniu. Będzie spotkanie, ale ty będziesz taki e, jakoby poważny, że prosto no, pogadamy jako przyjaciele, jako znajomi, jako kolegi. O jakoś tak, chociaż ona rozumie, że, że ty jesteś w niej też zakochany. Że możliwe tak, zakochany to, że też masz te uczucia, co ona. I ona o tym wie, ale czemuś sobie myśli, że ty tego pokazać nie pokażesz. Będziesz stać na swoim, dlatego że ty też włączasz rozum. No tak jak ona, nie serce, a mózg. <laughs> Nie? No to ona cały czas, cały tak jakby myślała o tobie.